Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Szeroko i bezpiecznie wyremontowana droga wojewódzka w Tomaszowie Mazowieckim to między innymi piętnaście skrzyżowań, trzy nowe ronda i dwanaście zatok autobusowych. Prace przeprowadzone zostały na odcinku czterech kilometrów. Dla pieszych powstało blisko osiem kilometrów chodników. Jest to kolejny zakończony etap kompleksowej inwestycji. Jak podkreślił marszałek Grzegorz Schreiber, wielu mieszkańców Tomaszowa marzyło o tym, aby ta droga powstała, żeby była nowoczesna i bezpieczna, a dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Podczas konferencji prasowej marszałek przypomniał także, że inwestycja zakończyła się dwa miesiące przed terminem, a jej realizacja była możliwa dzięki pieniądzom, które w wysokości blisko trzydziestu jeden milionów złotych pochodzą z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, co jest przykładem współpracy samorządu województwa z rządem Prawa i Sprawiedliwości. W trakcie wizyty w Tomaszowie marszałek Grzegorz Schreiber, poseł Robert Telus i radna Sejmiku Województwa Łódzkiego Ewa Wędrowska spotkali się z uczniami miejskich szkół, którzy tego dnia poznawali zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym poprzez zabawę. Organizatorem pikniku był samorząd województwa łódzkiego. Niezliczone zbrodnie niemieckie na polskich dzieciach oraz wpisane w to odszkodowania za krzywdy wojenne to wiodący temat konferencji naukowo-dydaktycznej zorganizowanej w Łodzi poprzez Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu. Samorząd województwa łódzkiego reprezentował podczas wydarzenia wicemarszałek Piotr Adamczyk. Niemiecki obóz przy ulicy Przemysłowej w Łodzi był obozem koncentracyjnym tylko dla dzieci. Utworzono go pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na terenach wyodrębnionych z Litzmannstadt Getto. Okupanci więzili tam dzieci i młodzież od szóstego do szesnastego roku życia, ale trafiały tam także młodsze, nawet kilkumiesięczne dzieci. Między innymi o dwa skutery, dron i łódź Airboat wzbogacą się w przyszłym roku cztery wodne ochotnicze pogotowia ratunkowe w Łódzkiem. Nowy sprzęt łącznie za prawie pół miliona złotych zostanie zakupiony w ramach budżetu obywatelskiego Łódzkie na Plus na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Samorząd województwa na terenie całego Łódzkiego dba o bezpieczny wypoczynek nad wodą. Przez ostatnie cztery lata dotacje dla W O P R na zakup i utrzymanie sprzętu wyniosły blisko dwa miliony sto czterdzieści siedem tysięcy złotych. Zespół Pałacowo-Parkowy Parku Prymasowskiego w Skierniewicach, siedziba Instytutu Ogrodnictwa i Park Miejski to kolejne w Łódzkiem miejsca, w których wyjątkowość została doceniona. Prezes Instytutu oraz prezydent Skierniewic odebrali specjalne certyfikaty i statuetki w ramach projektu Województwo Łódzkie Ogrodem Polski. Jak podkreślił marszałek, samorząd województwa kibicuje Skierniewicom i wspiera to miasto w jego zielonych pomysłach. Statuetki i certyfikaty marszałek Grzegorz Schreiber wręczył podczas czterdziestego piątego Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw.
Już w tę sobotę wydarzenie skierowane dla osób kochających sport. Narodowy Dzień Sportu. Będzie to już jubileuszowa dziesiąta edycja tego święta. Trenerzy, zawodniczki oraz zawodnicy z zgierskich klubów czekają na Was. Większość zajęć będzie odbywać się przy ulicy Wschodniej dwa.
Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dziś piątek, szesnastego września. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego.
szesnastego września około godziny czwartej trzydzieści doszło do wypadku na ulicy Zgierskiej w Aleksandrowie Łódzkim. Kierujący samochodem osobowym Opel Astra zderzył się czołowo z kierującym dostawczym Iveco. Obaj mężczyźni zostali poszkodowani i przetransportowani do szpitala. Badania alkomatem kierującego Oplem wykazało ponad jeden promil alkoholu. Ruszyła kolejna edycja programu Moje M Krok po kroku przy ulicy Rembowskiego czternaście. Tutaj powstanie blok, który będzie posiadał cztery kondygnacje i trzydzieści jeden mieszkań o powierzchni od trzydziestu do sześćdziesięciu metrów kwadratowych.
Do tego programu mogą przystąpić mieszkańcy Zgierza, którzy zarówno posiadają już lokal komunalny i w ramach przystąpienia do programu będą mogli zwolnić zasób na potrzeby innych mieszkańców oczekujących w kolejce, ale również ci, którzy czekają w kolejce i którzy pragną swojego mieszkania, ale jednocześnie chcą stać się ich właścicielem. Bo co istotne, nasz program jest skierowany do osób, które w systemie ratalnym będą spłacać e, mieszkanie i finalnie staną się ich właścicielami.
Cena za metr będzie wynosiła sześć tysięcy sześćset złotych. W praktyce wygląda to tak, że spółka M P G M pozyskuje kredyt inwestycyjny na realizację tego działania. Potencjalni odbiorcy wpłacają trzydzieści procent wartości mieszkania i spłacają w przeciągu piętnastu lat resztę zobowiązania. Trzeba przyznać, że w ostatnich latach znacząco zwiększyła się pula mieszkań komunalnych w Zgierzu.
Ja się cieszę ogromnie, bo to dla nas rozwój budownictwa komunalnego po zrealizowanych już inwestycjach przy ulicy Staffa, drugiego już w tej chwili budynku praktycznie za moment przekazywanego wraz z kluczami dla naszych mieszkańców, a wcześniej przy ulicy Chemików, czy jeszcze wcześniej przy ulicy Długiej, rozpoczęcie kolejnego etapu związanego z polepszeniem warunków mieszkaniowych Tak więc kolejne trzydzieści jeden lokali wpada do zasobu, dzięki temu mieszkańcy mają szansę na poprawę swoich warunków lokalowych.
Osoby zainteresowane mogą składać wnioski w siedzibie spółki M P G M. Według założeń pierwsi lokatorzy zamieszkają w nowo powstałym bloku w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nabór wniosków rozpoczyna się dzisiaj i potrwa do trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Wrzesień to miesiąc, który w Polsce jest rozpamiętywany o wydarzeniach z początku drugiej wojny światowej. Nie mniej ważną datą w tych wspomnieniach jest siedemnastego wrzesień. To dzień, w którym rozpoczął się czwarty rozbiór Polski, który trwał do końca lat osiemdziesiątych, czyli do czasu upadku komunizmu w Polsce. Mija osiemdziesiąta trzecia rocznica napaści Związku Sowieckiego na Polskę. Wydarzenie to jest rozpatrywane jako szatański układ nienasyconych systemów totalitarnych dwudziestego wieku, który przesądził o wyniku polskiej kampanii wrześniowej. W tym dniu tradycyjnie odbywają się uroczystości, których celem jest pamięć o wydarzeniach siedemnastego września, które długo jeszcze po zakończeniu drugiej wojny były oficjalnie przeinaczane i pomijane przez reżim komunistyczny.
Zbliżają się wybory do rad osiedli, między innymi sześćset pięćdziesięciolecia oraz Starego Miasta. Kandydować może każdy pełnoletni mieszkaniec osiedla. Urząd Miasta zachęca do startu w wyborach.
Niebawem odbędą się wybory do dwóch rad osiedli. Mieszkańcy Starego Miasta oraz osiedla sześćset pięćdziesięciolecia szesnastego października będą mogli oddać głos na swojego kandydata. Na razie chętne osoby mogą zgłaszać swoją kandydaturę.
Kandydować w wyborach może każda pełnoletnia osoba, która zbierze, która mieszka oczywiście na terenie osiedla, nie ma warunku zameldowania, wystarczy zamieszkiwać i zbierze poparcie od dziesięciu innych mieszkańców osiedla. Wybory zaplanowane, zarządzone przez pana prezydenta są na szesnastego października tego roku, natomiast przyjmowanie zgłoszeń kandydatur odbywać się będzie od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego września w dni robocze, to jest sześć dni roboczych, w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej na parterze Urzędu Miasta Zgierza. Zgłoszenia przyjmują komisje wyborcze powołane do przeprowadzenia tych wyborów.
Kadencja trwa cztery lata. Między innymi zadaniem rad osiedli jest inicjowanie i wspieranie działań budujących lokalne więzi.
Wczoraj odbyła się sesja Rady Miasta Zgierza, podczas której rozpatrywana była petycja złożona przez mieszkańców Proboszczewic, którzy sprzeciwiali się sprzedaży działki miejskiej, na której obecnie znajduje się skwer.
Podczas ostatniej sesji Rady Miasta podjęto dyskusję w sprawie działki znajdującej się przy ulicy Diamentowej odnośnie wycofania zarządzenia o jej sprzedaży jako nieruchomość pod zabudowę, pozostawiając ją tym samym w zasobach gminy. Okoliczni mieszkańcy podpisali petycję, aby w tej sprawie wyraziła swoje stanowisko Rada Miasta Zgierza. Jak zaznaczają, teren ten służy ich dzieciom jako plac zabaw. Chcieliby, aby dalej tak pozostało.
Urbaniści twierdzą, że w promieniu czterystu metrów powinniśmy mieć jakąś przestrzeń wspólną, gdzie ludzie mogliby się spotykać i integrować. My coś takiego mamy. Prosimy, żeby tego nie niszczyć.
Bo to jest tak naprawdę tak, niecałe czterysta metrów kwadratowych, nawet przy kupnie takiej działki ciężko wybudować dom, bo tam są różne ograniczenia, prawda, od sąsiadów z każdej strony, więc tak naprawdę tam mamy trzysta coś metrów. To nie jest duży wkład finansowy dla Urzędu Miasta, natomiast dla nas ma ogromne wrażenie, znaczenie.
Ze względu na formalny brak przeszkód co do sprzedaży tej działki przez Urząd Miasta, przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Elżbieta Krzewina optowała, aby petycję pozostawić bez rozpatrzenia.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej wycofania zarządzenia prezydenta o sprzedaży działki przy ulicy Robinowej czterdzieści jeden. Projekt uchwały nie uwzględnia petycji. Cała chronologia zaistnienia tej działki została przedstawiona szeroko w uzasadnieniu do projektu uchwały. Ja tylko dodam, że dwie komisje opiniowały zarządzenie prezydenta i jednogłośnie wydały opinię pozytywną co do sprzedaży. Dodam jeszcze, że w niedalekiej odległości od tej działki znajduje się plac zabaw urządzony dla dorosłych i dla dzieci, więc mogą tam bezpiecznie, bezpiecznie spędzać wolny czas. Dodam jeszcze, że Rada Osiedla nie sprawuje żadnej opieki ani kontroli nad tą działką, a zatem proszę o podjęcie uchwały o nieuwzględnianiu petycji. Dziękuję.
Podczas głosowania radni byli podzieleni, jednakże większością trzech głosów uchwalono decyzję na korzyść mieszkańców.
Zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami bon turystyczny ważny jest do końca września tego roku. Warto się pośpieszyć zarówno z aktywizacją, jak i wykonaniem opłaty bonami, bo został już tylko miesiąc.
Rodzice z województwa łódzkiego aktywowali już dwieście dwadzieścia cztery tysiące bonów turystycznych, czyli ponad osiemdziesiąt pięć procent wszystkich bonów przysługujących rodzicom w naszym województwie. Choć wakacje się już skończyły, został jeszcze miesiąc na opłaty bonem za wypoczynek i warto wydać ten bon choćby na wyjazdy weekendowe.
Należy o tym przypomnieć, bo trzydzieści dziewięć tysięcy bonów w naszym regionie w ogóle nie zostało aktywowanych, a termin zrealizowania płatności bonem mija trzydziestego września, choć sama usługa może się odbyć później. Możemy więc zaplanować wycieczkę na przykład na październikowy weekend, ale opłatę bonem na przykład za hotel musimy uiścić jeszcze we wrześniu.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę.